Naczynia. No, Patryczku. Patryk, to teraz Monika poniesie. Chodź.
Daj, daj
Daj.
Ciężkie, to sobie usiądź sobie na kamieniu.
Chodź tutaj, tu stajemy przed barierkami. Do barierek stajemy.
Tutaj znajdują się różne groby, które są bardzo, bardzo stare. I ten grób, na którym ja stoję, liczy sobie kilka tysięcy lat. I zobaczcie, jaki to jest potężny grób. Dla jednego człowieka, z kilku kamieni zbudowany. Każdy kamień kilka ton waży. Jeden kamień więcej waży niż cała wasza grupa. To wielki, prawda? A ja jestem, słuchajcie, opowiem wam o tym stroju. Jestem taki ubrany tak jak wojowie polscy, piastowscy, można tak nazwać, za czasów Bolesława Chrobrego, pierwszego naszego króla. Mam taką tunikę obszytą taką krajkami, zobaczcie. Buty też są wzorowane na butach takich wczesnośredniowiecznych, ze skóry są wykonane. Nogi obwiązane taką krajką, bo jak szli wojowie do boju, to tutaj pod tą krajkę wkładali sobie albo drewno, albo kości, a jak był bogaty, to żelazo wkładał, żeby nogi mu nie złamano. Tutaj taka zagadka dla was. Zobaczcie, coś takiego mam tutaj. Kto zgadnie, co to może być? Bardzo blisko jesteście. Tak, jest to zeszyt średniowieczny, tak zwane tabliczki. To jest z drewna zrobione. Wydrążony otwór, a w środku jest wosk. I to jest długopis średniowieczny. Na tym się pisało. Z kości. A jak już się nauczył, słuchajcie, to drugą stroną łopatką zmazywał sobie i mógł od nowa pisać. Chociaż najczęściej takich zeszytów używali kupcy. Zapisywali, co sprzedał, za ile, ile worków. To taki notatnik był. To jest pierwsze godło nasze. Orzeł używany za czasów Bolesława Chrobrego, pierwszego naszego króla. Tak wyglądał orzeł. To średniowiecze, wczesne 1000 lat lub nawet więcej, jest dość odległe. Można powiedzieć, że mroczne poprzez niewiedzę. Co prawda tej wiedzy dużo, dużo nie mamy, znikomy procent, jaka była, ale zawsze troszeczkę próbujemy w jakiś sposób, bo nie tylko ja, wielu ludzi w Polsce odtworzyć, pokazać tą wiedzę ubiegłych wieków, które minęły. Do dzieci się, do młodzieży trafia poprzez zabawę, która właśnie w osadzie ucierają ziarno, mogą się w zbroję przebrać, strzelają z łuku, rzucają oszczepem, mogą spróbować ulepić naczynie. Także to jest inna forma przekazywania tej historii poprzez zabawę. Nie jest to nudna, monotonna. Także to jest chyba najlepsza forma. Lepszej chyba nie wymyślono.
Znamy świat, oni także mają 7 lat.